Witam serdecznie, z tej strony Jerzy Sobieniak, a to jest lepsza strona grillowania, czyli Grill i Ogród. Przede mną cudowny grill, duch grillowania, Spirit. I ten duch, słuchajcie, jest bardzo mocno rozgrzany, bo ma ponad trzysta stopni. Tutaj już na samym końcu jest wskazówka, prawdę mówiąc, tak i mamy te stopnie. Co będziemy robić? No powiedziałem, wcześniej marynowaliśmy. Dodaliśmy do boczku, do odpowiedniego elementu, odpowiednio ciętego, wszystkie przyprawy, w tym i kiwi, i tak dalej, i tak dalej. A teraz będziemy to po prostu grillować. Ten boczek kocha wysoką temperaturę, w ten sposób zamarynowany, z, tej, z tych elementów akurat, z tym koprem włoskim, z tą papryką, z tym wszystkim ląduje na grillu. No i teraz tak, po pierwsze mamy ruszt żeliwny i jak popatrzycie na to, ma dosyć ładną, szeroką średnicę każdy ze szprosów tego grilla. My potrzebujemy to scentralizować, czyli po prostu układamy na środku. Bingo. Ten zapach już jest genialny. Ważne, żeby nie kłaść szaszłyków blisko siebie, żeby równomiernie temperatura miała gdzie uchodzić. Zamykamy szybciutko pokrywę, bo zobaczcie, podnieśliśmy pokrywę i pomimo wszystko, ale ta temperatura ucieka, bo jest to rzeczą normalną. Natomiast popatrzcie, jak szybko z powrotem wraca. To się nazywa moc, odpowiednia moc palników, gdzie tutaj mamy trzy palniki, mamy szynę aromatyzującą. Szyna jest w kształcie litery V, czyli wygląda to mniej więcej tak. Pod nią jest płomień, który równomiernie uderzając w tą szynę rozchodzi się ciepło i soki, które skapują z naszych szaszłyków, zaczynają skapywać na tą właśnie szynę i ulatniać się zaczyna dym właśnie z tych wszystkich soków, z tego tłuszczu, który aromatyzuje dodatkowo mięso. Uuu. Słuchajcie, każdy z nich mogę przerzucić już na drugą stronę. Hop. Mogę to zrobić rękawiczkami, ponieważ wytrzymują naprawdę bardzo wysoką temperaturę. O. U. Zamykamy i zmniejszamy temperaturę do minimum. Także mięso się zamknęło, a w tej chwili musi po prostu dojść w środku. Jest elegancko owędzone, e, aromatyzery dały to, co miały dać, czyli skapywało, skapywało, odparowało, jest dym, jest aromat i właśnie o to chodzi. Teraz mięso ma się domknąć i to będzie, prawdę mówiąc, szybko, bo spiryt, bo temperatura, bo moc w trymiga. Około ośmiu do dziesięciu minut to jest maks, co potrzebują takie szaszłyki z boczku. Dalej, gdybyśmy je dłużej e, ciągnęli na grillu, wszystko jedno czy na niskiej, czy na wysokiej temperaturze, po prostu mięso na tyle by się obkurczyło, że dalej trzeba by było naprawdę już je bardzo długo prowadzić na grillu, żeby ono było po prostu miękkie. A to nie jest ten typ grillowania i to nie jest ten typ mięsa, który to po prostu lubi na szaszłykach.
Słuchajcie, nasze szaszłyki są już, prawdę mówiąc, gotowe, a tu jest ich sukces, pomijając oczywiście naszego spiryta i temperatury, którą jest w stanie osiągnąć, to jest soja tofi. Sos unagi, kabayaki, różnie na niego mówią, a w moim uproszczeniu, ponieważ jest tylko z dwóch składników, czyli cukru i sosu sojowego, ale cały przepis możecie zobaczyć przecież u nas na stronie Grill i Ogród. To jest gęsty sos, idealny do tego, żeby poglazurować mięso na samym końcu, bo szaszłyki są gotowe. Zobaczcie, jak to wygląda. Jest jeszcze jeden mój taki patent, ale to własny. Jest takie wyoblenie tutaj e, z samego piekarnika, na którym można spokojnie oprzeć deskę i ona fajnie się zaczepia. Oczywiście musi być odpowiednia deska. E, pyk. Układam sobie szaszłyki. Mm. Pamiętajcie, to trzeba od razu jeść. <laughs> O tak. O tak, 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 tak. No i co? Krótki serwisik do tego. Bardzo prosty. Będziemy potrzebować bułeczkę, najlepiej zgrillowaną. To, co robimy, to ją delikatnie dociskamy. Hop. Dokładnie. Mm-hmm. Słuchajcie, tu mam rukolę. Położę sobie świeżą rukolę. O. Do tego wszystkiego sos tuńczykowy. Jak chcecie przepis, to oczywiście na lepszej stronie grillowania. Solidna łyżka. Hop. Mhm. Do tego wszystkiego nasz szaszłyk. Pomidorki. Do tego jeszcze jakieś ziółko. Będzie świetnie pasować kolendra. O, hop. I na samym końcu nasze soja tofi. O tak. Po wszystkim. Mhm. Odrobina świeżo mielonego pieprzu. I gotowe. Bingo. Pyszne szaszłyki. Tiki, tiki. Ja żartuję sobie oczywiście. Boczek jest rewelacyjnym elementem na szaszłyki, tylko trzeba wiedzieć, jak go obrobić, ale przecież już wiecie, bo przepis na lepszej stronie grillowania. No i oczywiście grill. Duch całego dania. Spiryt. Tam z tyłu. Mhm.